Siemaneczko, siemaneczko, witam was serdecznie z tej strony Mistrzu, a dzisiaj zapraszam was na wczesny dostęp z gry Going Medieval. E, W Early Access w języku polskim premierę wczesnego dostępu miała gierka niedawno. Sprawdzamy budowanie własnej osady i e, no i próbowanie, żeby po prostu nasza osada, osada przetrwała. Zobaczymy całą sobie właśnie tą otoczkę, zobaczymy, jak to wygląda. No dobra, zaczniemy po prostu nową rozgrywkę. Mamy tryb normalny, pokój, przetrwanie, normalny. Twoja osada doświadczy wiele najazdów, a także rozmaitych zjawisk przy, e, pogodowych. Najazdy będą występować w regularnych odstępach czasu, a ich poziom trudności będzie uzależniony od rozwoju osady. Pokój, nie ma przyjacielskich ataków i w tym trybie się masz ochotę skupić się na rozbudowanie osady i opiekowaniu się jej mieszkańcom. I przetrwanie w tym trybie często dochodzi do nieprzyjacielskich najazdów, a trudność ich opiera rośnie wraz z upływem czasu. Mm. Dobra, pierwsza rozgrywka to zrobimy normalna, żeby nie było. Dobra, jakie tu mamy trudności? Bardzo łatwy, łatwy, normalny, trudny, bardzo trudny, czyli zalecone dla graczy obeznanych ze symulacją zarządzania społeczeństwem. E, już nie jedne gry takie już grałem, to mi się wydaje, że damy radę. Co my to... Dobra, warunki początkowe. Każdy osadnik, osadniczka mają swoją przeszłość, ale teraz ta grupa e, obszarpanych wędrowców ma tylko jeden cel: zbudować wspólny, wspólny dom. Scenariusz zalecony dla początkujących graczy, samotny wilk. To osadnik rozpoczyna pojedynkę, ma do dyspozycji skromne zasoby, musi mierzyć się z najtrudniejszymi warunkami. E, początek roku zima i tu mamy... No dobra, <clears throat> na razie mamy dwa. Dobra, nowe życie. A tu jest samotny ten. Dobra, zróbmy po prostu... E, zrobimy Ewę i Adama. Zobaczymy, jak to będzie. Nowy raj. E, co my tutaj mamy? Góry, wzgórza, dolina. Nazwa osady. Dobra, weźmy, zróbmy to e, Polanie. Um, dobra, herb. Czy mogę edytować? W sobie mam, mogę edytować. Dobra, zróbmy biało... Czerwony? Poczekajcie. To był orzeł, ba... orzeł, orzeł. Zobaczymy, czy w ogóle jest orzeł. O, to wygląda jak gryf. Mm. Wiecie co? Ja to chyba sobie usunę, to usunę, to usunę, to usunę. I zrobimy tak. Mm. Biało. Ale chyba nie pójdzie. Dobra. Um, O, coś takiego fajnego by było, tylko um, biało czerwony. No dobra, delikatnie powinno być to odwrotnie, czyli biała strona, biały kolor powinien być do góry, a czerwona na dole. Um, ale chyba widzę, że tego nie ma w wzorku. Jeszcze nie ma, może się pojawi z czasem. Dobra, i teraz byśmy musieli lwa... Królika? Nie, dobra. E, tu jest smok. Smok, tu jest gryf. No dobra, niech będzie po prostu gryf. E, tak, dolina, wzgórza. Dobra, dolina, bogata roślinność. E, żyzna gleba i glina, umiarkowane złoża wapnia, mniej złota, srebrna, żelaza i soli. Dobra. Hmm. Dobra, teraz powiedzmy sobie wzgórza. E, pofałdowany teren zapewniający dobrą pozycję obronną, spora ilość wapnia i gliny, umiarkowaną ilość... Da, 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 dobra. I w górach oczywiście będzie wszystkiego dużo, mnóstwo złóż wapnia, złota, żelaza, srebra, mniej ilość żyznej gliny, gliny i roślinności, czyli to by był naj, najtrudniejszy poziom, no. Bądźmy szczerzy, tak? Eee, no dobra, no to weźmiemy sobie dolinę na początku. <coughs> Oj, dobra. E, mamy trzech łosiów. Nazwiemy mm, pierwszą Agnieszka. A, znów mi się coś tu pokićkało. Agnieszka. Dobra. Co my tak, botanika. E, przydatna w sianiu, sadzeniu, zbiorach oraz pozyskiwaniu roślin, ziołów i owoców. No dobra, następny poziom. No to dobra, e, co my tu ma? I strzelanie, czyli osoba lepiej radzi sobie z bronią dystansową. Łuki i kusze. Dobra, cechy. Krzepkość. Agnieszka wydaje się zupełnie nie do zdarcia bez wysiłku, dochodząc do siebie po obrażenie, które kogoś innego... No, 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 wypełnionego grobu. I co my tu mamy? Ręka do roślin. Od zawsze lubię rośliny, czasami nawet bardziej niż ludzi. Opiekuję się nimi, a one piek- a pięknie rozkwitają. Botanika plus sześć, ilość zbiorów dwadzieścia pięć, szansa na nieudane zbiorów minus pięćdziesiąt. No dobra. <clears throat> Może być. Um, odprężony rzeźnik. No dobra, wiek dwadzieścia trzy, waga osiemdziesiąt pięć kilo, sto osiemdziesiąt jeden, kurde. Ale spasła się ta Agnieszka, ale dobra. <clears throat> um, nic tu. Dobra, idziemy dalej. Co mamy? Najlepszą obietność botanika Agnieszki, e, Kowalsko Chrystian i E, krasnomóstwo, Agata. Dobra. Kolesia weźmiemy Łukasz. Um, przepraszam, Łukasz. Um, I co my tu ma? Kowalstwo. Osoba wytwa- wytwarza lepszą broń, pancerze z metalu, szybciej odlewa sztaby. Szycie. Osoba skutecznie zajmuje się obróbką suknią skóry podczas budowania ubrań skórzanych pancernych. No to dobra, mamy kowalstwo i szycie, a gościu to ma tak. Krasnomóstwo, co to w ogóle jest? Pod, przydatne w targowaniu, wspieraniu, dodawaniu otuchy innym osadnikom. Um, Agata, no dobra, no zostawimy. E, budowanie razy dwa, czyli osoba lepiej radzi sobie ze tworzeniem cegieł, skał i generowanie szybciej buduje, botanika e, ma na pierwszym poziomie. A, koleś, co my tu mamy? Mądrość. No dobra, Łukasz będzie mądry. I... Błazenada. Dla niektórych jego żarty błazenostwy są wyrazem od... odreagowanie zimnych mrozów, ale Łukasz lubi płatać figle przez cały rok. No dobra, może być. Też trzydzieści trzy lata, no dobra, czyli w moim wieku. Um, dobra, Agata dwadzieścia siedem, waga pięćdziesiąt dwa, ono to nawet zgrabna, sto siedemdziesiąt pięć, spoko. E, senność, czyli dobra, mm, niczego się tak bardziej, e, tak bardzo nie lubi jak długi drzemek. Do prawdziwego funkcjonowania potrzebuje więcej snu niż większość ludzi. I co my tu mamy? Głupota. Bardzo wolno przyswaja rozmaite fakty i wymaga wiele cierpliwości, a nawet wtedy może się okazać, że nic nie zrozumie. Intelekt minus pięć, a niezdarność plus dziesięć i zysk spadek minus piętnaście. Aha, no to jest troszeczkę głupia. No dobra, no to czasami tak jest. Dobra, przejdźmy dalej. Co my mamy? Podsumowanie. Nowe życie, normalny. Mamy trzech osadników. Pokaz kozówki samouczka. No dobra. No to e, zaczynamy powoli. Zobaczymy. Nowe życie. Wyspy Brytyjskie. Nawiedziła zaraza, po której zostało, pozostał ogrom zniszczeń. Miliony mieszkańców spotkała przedwczesna śmierć, a ci, którzy przeżyli, e, przymierając głodem, próbują zapomnieć o tych straszliwych wydarzeniach. wydarzeniach. Już nic nigdy nie będzie takie samo. Wiosna w roku tysiąc trzysta pięćdziesiątym trzecim osadnicy Agnieszka, Łukasz i Agata wyruszyli na pustkowie, aby znaleźć dla siebie nowe ziemie, bo uważali, że e, takie mają prawo i Bóg jest po ich stronie. W tym samym miejscu próbują położyć podwaliny pod nowe, przyszłe życie. Być może powróci również nadzieja. Łukasz jest pewny siebie, a nawet nieco e, buńczuczny? Co? Dobra, dobra, nie wiem, co to jest za słowo. Buńczuczny.
O, dobra. E, uda nam się. Nie, właściwie uda się nam. Powinno być... Dobra, nieważne. E, weźmiemy dla siebie kawałek ziemi, będziemy na nim budować i będziemy go bronić. Wielu już próbowało, wielu zginął z rąk e, e, bandytów oraz z powodu suszy, ale są również tacy, którzy się powiodło. E, miejsce wiary, albowiem miejsce, które znaleźliśmy, przetrwa stulecia i żyć tu będą nasi potomkowie. Po wielu trudach wędr- e, e, wędrowcy przybyli do doliny, w której rozciąga się złociste pola poprzecinane krętką rzeką. Agata roz, e, roztacza przed nimi wizję krainy mlekiem i miodem płynącą. To miejsce, w którym warto zapuścić korzenie. Prawdziwy dom. Wędrowcy postawieni osiedli się tutaj i nadać e, osadę nazwę Polanie. Fragment Liber Hermagedon autorstwa wielebnego Fabiana Nef Exeter. Rok tysiąc trzysta sześćdziesiąty piąty. No, nawet fajnie to tak e, wygląda. E, no i dobra, klikamy kontynuuj. E, czy coś się tego? I o, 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 o. No i tu kurde mamy witamy. I, i tu będzie kurde, będziemy teraz samouczek się uczyć i będziemy powolutku sobie um, pogrywać. Dobra, e, to był taki e, mały wstęp. E, druga część filmu niebawem. E, no i będziecie tak naprawdę widzieć, podziwiać, jak ta gra wygląda w tutorialu. Dobra. Do następnego. Trzymajcie się ciepło. Oczywiście, jeśli się wam podobało początek, dajcie łapkę w górę, żebym miał po prostu ochotę nagrywać dalej. Oczywiście zostawcie suba, jeśli jesteście nowymi e, moimi widzami. Dziękuję bardzo i do następnego.